Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie pierwsze zagraniczne wizyty prezydenta Karola Nawrockiego oraz zastanowimy się, co z nich wynikało, jakie są ich skutki. W ubiegłym tygodniu Karol Nawrocki odbył trzy wizyty zagraniczne. Pierwszą z nich była wizyta w Stanach Zjednoczonych, o której wspominałem już w moim poprzednim materiale. Spotkał się z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem i omówili, omawiali wiele kwestii, między innymi dotyczących bezpieczeństwa. Na początku zaczęło się od dosyć miłego gestu ze strony amerykańskiej, pod, dlatego że z okazji, dlatego że ze względu na tragiczną śmierć majora Macieja Krakowiana podczas występu, podczas przelotów lotniczych w Radomiu, gdzie niestety nasz żołnierz, nasz lotnik rozbił się polskim samolotem F szesnaście i zginął. Amery- strona amerykańska wykonała, wojska lotnicze Stanów Zjednoczonych dokonały przelotu nad Waszyngtonem podczas spotkania prezydenta Nawrockiego z prezydentem Trumpem, aby uczcić właśnie i godnie pożegnać naszego majora, co było dosyć miłym gestem strony amerykańskiej. I tak, później mieliśmy oczywiście spotkanie właśnie obu prezydentów. Po spotkaniu dowiedzieliśmy się, że jednej na pewno ważnej jeszcze dla Polski, że prezydent Trump zapowiedział, że nie zamierza wycofywać wojsk Ameryka- żadnych wojsk amerykańskich z Polski, co po, po, co, co po innych zapowiedziach dotyczących wojsk, relokacji wojsk w innych krajach było, jest jak najbardziej dobrą informacją dla nas. A także prezydent Nawrocki zapowiedział, że rozmawiał z prezydentem Trumpem nawet o możliwości zwiększenia ilości wojsk amerykańskich w Polsce. Oczywiście nie podał żadnych konkretów, gdyż powiedział, że jeszcze z, z prezydentem Trumpem nic dokładnie nie ustalił, ale zapowiedział, że takie rozmowy się odbyły. A także, a kolej i to były te kwestie do, związane z bezpieczeństwem. A jeśli chodzi o inne kwestie, to prezydent Trump zaprosił nas na szczyt G dwadzieścia, który ma się nie, nie ma, niebawem odbyć, co szczyt G dwadzieścia, tak dla uporządkowania, jest to szczyt, spotkanie przywódców państw, u, umownie powiedzmy największych dwudziestu gospodarek świata, jednak nie jest to taka, nie działa tak automatycznie, że jakieś państwo według rankingów jest dwudziestą gospodarką świata, to wchodzi do tego szczytu G dwadzieścia, ktoś nas tam musi zaprosić i właśnie teraz prezydent Trump nas zaprosił, co jest drugą sytuacją w historii, bo w dwa tysiące siedemnastym roku jeszcze y, premier Morawiecki był na szczycie G dwadzieścia w Niemczech.
Więc jest to dla nas jak najbardziej dobra informacja. A także prezydent Nawrocki potwierdził, no coś, co, coś, co i tak się miało zdarzyć, że w styczniu do Polski przybędą pierwsze samoloty F trzydzieści pięć zakupione pa-, parę lat wcześniej przez rząd polski. Po opuszczeniu Stanów Zjednoczonych prezydent Nawrocki udał się do Rzymu, gdzie odbył dwa, nawet trzy spotkania. Pierwsze spotkanie odbyło się w Watykanie z papieżem Leonem czternastym. I podczas audiencji u Ojca Świętego Karol Nawrocki wręczył, wręczył mu obraz Matki Boskiej Gietrzwałdzkiej, a także ponowił zaproszenie prezydenta Andrzeja Dudy, aby papież w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku przyjechał do Polski na właśnie stupięćdziesięciolecie objawień Matki Boskiej w, Gie-, w, w Gietrzwałdzie. Są to jedyne objawienia maryjne, których kult został, potwier-, został zatwierdzony przez Kościół rzymskokatolicki. A także rozmawiał z papieżem o sytuacji polskich więźniów na Białorusi, w tym między innymi Andrzeja Poczobuta oraz polskich duchownych katolickich. Później po spotkaniu z papieżem prezydent Nawrocki odbył spotkanie z premier Włoch Giorgią Meloni, podczas której namawiał ją do tego, aby Włochy przyłączyły się do Polski, do koalicji blokującej, którą Polacy próbują stworzyć przeciwko umowie Mercosur. Umowa Mercosur, tak dla uporządkowania, jest to umowa, która ma otworzyć rynki, ma otworzyć Unię Europejską na rynki zboża z innych produktów rolnych z Ameryki Południowej, co wywołuje, co, co dla Polski może być niebezpieczne, dlatego że jak wiadomo, w Ameryce Południowej są o wiele niższe standardy dotyczące jakości produktów rolnych, które muszą spełniać rolnicy z Ameryki Południowej, co już obniża konkurencyjność między innymi właśnie polskich rolników. A także problemem jest też to, że są o wiele konkuren- konkurencyjniejsze ceny wytworzenia tych produktów rolnych w Ameryce Południowej i wejście na rynek europejski tych produktów rolnych mogłoby doprowadzić do osłabienia, wręcz do załamania sprzedaży produktów rolnych z wielu państw europejskich, w tym Polski, dlatego że my mamy bardzo duże, silnie rozwinięte rolnictwo i jest ono jedno z większych w Unii Europejskiej. I właśnie Polska stara się stworzyć koalicję blokującą przeciwko tym rozwiązaniom w Unii Europejskiej. Francuzi już zapowiedzieli, że poprą nasz wniosek, no a ponieważ aby zablokować, aby stworzyć tak zwaną mniejszość blokującą, potrzebna jest zgoda W zasadzie sprzeciw trzydziestu krajów Unii Europejskiej, które razem stanowią co najmniej trzydzieści pięć procent ludności, a więc no, tutaj dosyć racjonalnym posunięciem jest próba przekonania Włoch, ponieważ są one dużym państwem, liczą pięćdziesiąt parę, prawie sześćdziesiąt milionów ludności, więc ich, przy ich sprzeciwie jest szansa na zbudowanie tej koalicji blokującej. A także prezydent Nawrocki spotkał się z prezydentem Włoch Sergio Mattarellą, gdzie omawiali głównie kwestie dotyczące bezpieczeństwa, dobrych relacji łączących Polskę i Włochy, a także naszego członkostwa w Unii Europejskiej i w NATO i rozwijania dalszej współpracy na rzecz bezpieczeństwa. A prezydent Nawrocki zapowiedział jeszcze, że w przyszłym tygodniu, to jest poniedziałek i wtorek, zamierza odwiedzić Litwę i Finlandię i spotkać się z tamtejszymi przywódcami. A więc tutaj mieliśmy, a więc prezydent Nawrocki odbył w ostatnim tygodniu właśnie te trzy, trzy spotkania, właśnie z przywódcą Stanów Zjednoczonych, z papieżem i z, można powiedzieć, dwoma przywódcami, premierem, tak i prezydentem Włoch. A więc to tyle, co, co dzisiaj miałem do, za, do, co chciałem omówić. Dziękuję za uwagę i zapraszam do wspierania tego kanału, do zalajkowania, zasubskrybowania, zostawienia komentarza dla zasięgu, aby ten film niósł się dalej. Do zobaczenia.